Dobry.
Dzień dobry, witam na kanale ARKSON. Dziś mamy do testu piwo z browaru Jabłonowo Mocne. Proszę zobaczyć, o, tu do kamery. Piwo mocne, browar Jabłonowo. Piwo jasne, mocne, z browaru Jabłonowo. Yy, browar Jabłonowo to jest browar, który wypuścił słynnego imperatora ogółem. Proszę panie Arkadiuszu o nalanie.
Nalewam. Tutaj była pianka.
Bo pan Arkadiusz najlepiej nagrywa z pian- nalewa z pianką.
No to wiadomo.
I będzie test. Będziemy próbować, czy dobre.
Ogólnie butelka widać, że jest bogata, bo nie jest taka miękka, taka sztywna w miarę.
Warto zaznaczyć, butelka, butelka plastikowa
Kolor? Ciemny mocz, dwudniowy.
i procent ile to ma? Jeszcze chciałem ogłosić siedem i dwa procent, dziewięćset mililitrów. Cena coś około pięć złotych.
Drogo.
Ciemny mocz, no. Taki kiszony.
W zapachu kwas.
Muszę jeszcze trochę upić. No nie jest złe. Yy, smak całkiem w porządku, taki nijaki trochę. Natomiast nie czuć tej mocy, nie daje spirytem, więc to duży plus.
Ja popróbujmy.
Nie daje spirytem.
Ogólnie piwo dobre. Polecam ludu pracującemu.
Taki Imperator Light.
Mocne! Browar Jabłonowo.